Jestem w Biadolinach Radłowskich, na końcu sołectwa, na granicy z Bielczą. Jest to najdalej wysunięte gospodarstwo i, na, i nasz mieszkaniec z Biadolin Radłowskich.
Wielszą daj. Wie pan co?
Pan Florczak, tak?
Florczak, Władysław Florczak, jestem, tu gospodaruję na tym i tu od, ile razy jest, od dziewięćdziesiątego siódmego roku nie dostałem żadnej pomocy z gminy, nic.
W dwa tysiące dziesiątym roku podobno,
Tak samo nic nie dostał, ani złotówki, to mówię pod Bogiem tu się przysiągnę, że mnie dostał, nic, nic mi nic nie dał, nie?
podobno dwanaście razy dom był w wodzie.
Oblany był, oblany byłem, to przecież przyjeżdżał sołtys, przyjeżdżał, były komisje, nic, a się nie, komisja, było sołtys przyjechał, ze, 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 nic, nic nie dostał, nikt mi nic nie dał, nie pisałem, bo to mówię, to, to nic nie da, nie, no.
Były komisje. Czy pan dostał jakieś, odsz- jakieś odszkodowanie pan dostał?
Gmina biedna, powiedzieli mi tak, że nie, nic, nic nie dostał, nie, nic nie dostaje dla niej. Jestem sam na siebie zdany, no. Ty, o, da, dali mi, o, raz przywieźli mi wody, o wody to mi dali, wodę, nie? Mi, no, przywieźli mi, raz, nie, przepraszam, dali mi cztery butelki wody i ze cztery konserwy.
A chleb dowozili?
O, to dostał w dziewięćdziesiątym roku. To przynajmniej straż mi przywiezła. To mi straż przywiezła. Nie powiem dokładnie, ale tyle, no.
I znowu dzisiaj woda wzbiera się.
I, i, i zbiera i, i będzie, bo niedługo, za jakieś cztery godziny będę pływał. Bo jak będzie tak lało, to będzie pływał, później woda z góry przyjdzie, nie? Bo, bo musi przyjść, bo idzie, no.
No i bo idzie, idzie.
Bo musi, będę pływał, no.
Czy jest na to jakieś lekarstwo, żeby coś zrobić?
Wie pan, jest, jest, nie, nie kisielina, trzeba ją wyregulować.
Bo to, to, to nie jest kisielina, to nie jest kisielina.
Bo ona jest nie wyregulowana jest tam do końca lasu, a tu dalej jest zarośnięte niewyregulowane. Jakby wyregulowana cała była, to by to...
Podobno w zeszłym roku była czyszczona kisielina.
A to tam wyczyścili, gdzie była, regulowano, a tu dalej jest nic nie robione, nie?
Czyli tu przez las nie jest wyczyszczona.
Nie, nie, nie robione w ogóle nic, no, nic nie robione, nic nie robione. Jakby to wyregulowane było, to by coś z tego było. Ty, woda, bo kanał szerszy, nie? Rzeka, rzeka jest szersza, wąższa jak ten rów. Bo ten, ten sam rów jest tam dalej szerszy jak kisielina. No.
Dla portalu Nasz Wojnicz Jacek Filipek.